Cześć, kochane moje, Zdrowa Baba i Tarot z tej strony. Dzisiaj przychodzę do Was z czytaniem, jaką energią on emanuje. Oczywiście w stosunku do Was, kochane moje. Do wyboru macie opcje jeden, dwa i trzy. Ja oczywiście z niecierpliwością czekam na komentarze od Was, na podpowiedzi tematów również w tych komentarzach. Nie wszystkie wykorzystuję, ale sporo tych podpowiedzi jest wykorzystanych. W prezencie zawsze macie ode mnie specjalnie dla siebie kartę anielską, kochane moje. Mm, bardzo Wam również dziękuję za to, że wspieracie mój kanał, wysyłając łapkę w górę, właśnie zamieszczając te komentarze i oczywiście subskrybując kanał. To jest dla mnie naprawdę bardzo ważne, również dla rozwoju mojego kanału. Jeżeli byłybyście, kochane, zainteresowane czytaniem prywatnym bądź stworzeniem talizmanu specjalnie dla Was z odpowiednią intencją, zapraszam Was również do kontaktów mailowych. Mail zawsze jest podany pod filmem. A teraz, kochane moje, jaką energią on emanuje? Wybierajcie jeden, dwa lub trzy. Trójkę i dwójkę. Na razie odsunę na bok i zobaczymy dla tych z Was, które wybrały jedynkę, cóż tutaj ma tarot do powiedzenia. Karta rada chwileczkę poczeka. Jaką energią on emanuje. Kochana, mamy tutaj czwórkę kielichów, mamy maga i mamy dziewiątkę monet. Dość sporo tych energii, niektóre mm, różnią się, nie ma tutaj takiej, widzę, ciągłości w kartach, nie ma takiego przekazu mm, ciągłego, niemniej jednak jest tutaj sporo informacji. W czwórce kielichów jest informacja o tym, że czegoś mu brakuje. On prawdopodobnie, będąc w Twoim towarzystwie, nie do końca zauważa to, co Ty mu dajesz. Ta karta czwórki kielichów niekiedy mówi, mówi o tym, że ktoś na nas patrzy, ale tak jakby patrzył przez nas, tak jakby niektóre rzeczy, niektóre miejsca w naszym ciele były dla niego przezroczyste. Niektóre rzeczy, niektóre e, sytuacje, z którymi jesteśmy związani, nie były dla niego widoczne. Tak jakbyśmy po prostu były e, wiesz, przejrzyste i patrzył przez nas na kogoś lub na coś, co jest za nami. Czyli ty stoisz tutaj, pomiędzy, kochana moja. On siedzi i się zastanawia, ty stoisz tu, a on patrzy przez ciebie niekiedy jak przez szybę i widzi coś za tobą. Widzi kogoś innego, widzi jakieś inne sytuacje, nie dostrzega tego, co ty mu dajesz, nie dostrzega tego, jak starasz się, żeby mu było lepiej, żeby mu było wygodniej, żeby wasza relacja, wasz związek był idealny, był perfekcyjny, był dobry. Nie zawsze te, to dostrzega. To również tęsknota za czymś innym, za czymś nowym. To tęsknota, która objawia się chęcią może nie tyle zmian, ale dodania trochę pikanterii w tym, co jest tu i teraz. On zdaje sobie sprawę z tego, że jest niesamowicie energetyczną osobą, że jest niesamowicie silnym mężczyzną. W magu jest informacja o tym, że mnóstwo energii tej dobrej i tej złej jest wpisane w jego charakter. To jest zarówno umiejętność manipulowania w taki dobry sposób, czyli poprzez nakłonienie, pokazanie odpowiedniej ścieżki, pokazanie czy zasugerowanie odpowiednich drzwi, ale również to nakłanianie, w, czyli to manipulowanie w ten niezbyt przyjazny sposób, czyli wymuszanie czegoś, fochy, jakaś histeria, jakieś takie jęczenie, po prostu wymuszanie pewnych rzeczy. A więc, tak jak mówię, i dobre, i złe rzeczy, i w dobry, i w zły sposób potrafi ten mag manipulować innymi osobami. W maga jest wpisana inteligencja, a więc tutaj tą inteligencją też będzie emanował jak najbardziej. Będzie potrafił żonglować uczuciami i będzie tymi uczuciami potrafił żonglować na tyle, że jeżeli będzie chciał Cię do siebie przywiązać, to Cię przywiąże i przyciągnie, a jeżeli będzie chciał Cię odepchnąć, to tak będzie potrafił tymi uczuciami manipulować, że sama będziesz się odsuwała od niego. To również przyciąganie dobrobytu, to również mm, wielka intuicja. Także tutaj tych energii naprawdę jest sporo. Mag naprawdę ma dużo energii. W dziewiątkę monet jest z kolei informacja, w dziewiątce monet jest taka informacja podana o nim, że on chlubi się tym, że potrafi większość rzeczy zrobić sam. Niekoniecznie chce, ale potrafi. Potrafi mnóstwo rzeczy zrobić sam, potrafi być z tego dumny, naprawdę potrafi przyciągać do siebie dobrobyt. Jeżeli chce, będzie się tym dobrobytem dzielił, jeżeli nie będzie chciał dzielić się tymi dobrami doczesnymi, które są jego udziałem, które mu przysługują, zrobi to bez większych ceregieli. Ma przede wszystkim świadomość tego, że większość rzeczy, które osiągnął w życiu, osiągnął dzięki sobie. Zarówno dzięki tym umiejętnościom, które są tutaj wpisane w maga, jak i tym umiejętnościom, które są mu dane również od wszechświata, czyli to przyciąganie bogactwa, ta łatwość w zdobywaniu pieniędzy, ta łatwość również w zarządzaniu ludźmi. Ludzie robią to, co on będzie chciał, to, co, czego on będzie oczekiwał i nawet jeżeli niekiedy będzie wykorzystywał tych ludzi, to nie zawsze e, może być tak, że ktoś to zauważy. Co Tobie radzi Tarot Giermek Buław? Tobie, kochana, Tarot radzi, abyś postępowała zgodnie ze swoją intuicją, abyś uczyła się nowych rzeczy, abyś poświęciła się swoim nowym pasjom, abyś rozglądała się za czymś nowym, ale przede wszystkim, abyś, kochana moja, podążała za tym, co czujesz, że jest dla Ciebie dobre, abyś robiła wszystko w ten sposób, aby siebie nagradzać i nagradzać swoją intuicję, bo to jest w tym momencie dla Ciebie najważniejsze. Karty anielskie z kolei radość. Radość jest najwyższą energią. To magiczne poczucie, że wszystko jest możliwe. Jej źródłem jest wdzięczność za dary, które niesie ze sobą każdy moment. Przyciąga i tworzy obecne i przyszłe chwile na najwyższym poziomie.
Ciesz się, kochana, e, zaufaj swojej intuicji e, w giermku monet. Ciesz się z życia, e, baw się e, z przyjaciółmi, e, doceniaj to, co masz, wykorzystuj to, co masz. Podchodź do życia lekko. Zarówno w tej karcie radość, jak i w giermku buław są właśnie te lekkie takie e, energie. A więc, kochana moja, Ty dostałaś bardzo przyjemne karty, a na niego no też troszeczkę uważaj. Bardzo Wam dziękuję, kochane moje, za to, że ze mną byłyście. Jak zwykle proszę Was o komentarze i o łapeczki w górę. A teraz te z Was, które wybrały dwójkę. Zapraszam Was, dziewczyny. Król kielichów, gwiazda, trójka kielichów. Kochana, jakie energie mu towarzyszą? Przede wszystkim energia miłości, bo w królu monet, w królu kielichów, ta, w króla kielichów ta energia miłości jest wpisana bezwarunkowo. Król kielichów to ktoś, kto tak naprawdę żyje dla miłości. To ten idealny partner, idealny mąż, idealny mężczyzna. To ktoś, kto nam chce nieba przychylić, ktoś, kto zawsze jest blisko nas, ktoś, kto zawsze będzie starał się, abyśmy były szczęśliwe. I takie energie są przy Twoim facecie. Może być odrobinę nieśmiały, ale zawsze będzie starał się, abyś Ty była najszczęśliwsza na świecie. Dalej mamy gwiazdę, to informacja o em, zamknięciu tych niefajnych em, drzwi w życiu i e, obrócenie wszystkiego w szczęście, w radość, w spełnianie marzeń, a więc będzie chciał, aby jemu spełniały się wszystkie marzenia i aby Tobie, kochana moja, te marzenia również się spełniały. Będzie dążył do tego, aby ogólnie życie jego, wasza relacja, wszystko to, co go otacza, było zwieńczeniem, było tą radością, było właśnie tym spełnieniem wszystkich najskrytszych marzeń. Gwiazda to naprawdę cudowna karta. W Trójce Kielichów jest informacja o tym, że będzie mu towarzyszyła i towarzyszy mu energia przyjacielska, energia przyjaźni.
Będzie się chciał również bawić, będzie chciał korzystać z uroków życia, będzie chciał dążyć do tego, żeby jeżeli jakieś kontakty się przyjacielskie pourywały, żeby one nagle się odnawiały, żeby ta radość trwała i żeby można się było cieszyć tym życiem codziennym, tym dniem dzisiejszym. Będzie chciał dostrzegać radość wszędzie tam, gdzie jest ona możliwa do dostrzeżenia, ale również wszędzie będzie chciał wnosić taką przyjacielską energię, przyjacielską atmosferę, nawet tam, gdzie ona jest trudna do wyłapania. Również w pracy będzie dążył do tego, aby otaczała go energia taka właśnie przyjacielska, aby można było wszystko załatwiać polubownie, aby wszystkie spory, które pojawiają się w życiu, bo wiadomo, że zawsze coś tam się może pojawić, były właśnie załatwiane w ten bardzo przyjacielski, delikatny, bezkonfliktowy sposób. Tobie Tarot mówi, a ty masz dziesiątkę mieczy, ty jesteś pogubiona, kochana moja, ty gdzieś utknęłaś w jakiejś, nie wiem, przeszłości, w złych myślach, jakaś teraz przy tobie jest energia smutków, smuteczków. Tarot mówi, wyjdź z tej klatki. Tarot mówi, otrząśnij się. Kochana, spójrz na życie pod innym kątem. Dostrzeż to, co daje ci los. Być może Ty przez to, że jesteś tutaj taka przybita, że dobiłaś do dna, że coś ci się w życiu nie poukładało, nie dostrzegasz już tego, co wokół dzieje się dobrego, tego, co ma szansę zadziać się, odmienić się na lepsze. Dlatego Tarot mówi, otwórz oczy, podnieś się z kolan, rozejrzyj się wokół i postaraj się, kochana moja, dostrzec pozytywne rzeczy w swoim życiu. Dostrzeż sytuacje, nowe możliwości, które daje ci, które daje ci los, kochana moja. Otrząśnij się. A właśnie, dostrzegaj tylko miłość. To tutaj sugerują również karty. Nie zwracaj uwagi na pozorne błędy, pomyłki i nieporozumienia w każdym człowieku, także w tobie. Dostrzegaj tylko miłość. Całkowite skupienie się na miłości przenikającej wszystko przynosi niewyobrażalne uzdrowienie. No właśnie, wyjdź, kochana, z tej klatki i zacznij dostrzegać miłość, bo miłość jest przy tobie.
Jest przy Tobie w tym królu kielichów, szczęście jest przy Tobie w tej gwieździe, a radość z przyjaźni jest w trójce kielichów. Taką energią emanuje on. Warto byłoby może podczepić się troszeczkę pod te wspaniałe energie. Dziękuję Wam, kochane moje. Proszę Was o łapeczki w górę i o komentarze. I no cóż, całuję Was. Przejdźmy teraz do tych z Was, które wybrały numer trzy. Jaką energią on emanuje? Dwójka buław, dwójka kielichów i królowa monet. No właśnie, no właśnie, kochane moje. I ta królowa monet to co? No właśnie, dwójka buław e, mówi o tym, że on utknął w tej chwili na jakimś rozdrożu. Teoretycznie wydawałoby się, że on ma w głowie wszystko już poukładane, że wie, w którą stronę powinien ruszyć, że ta mapa, którą trzyma tutaj w rękach, siedzi już u niego w głowie, jest już całkowicie opracowana. Ta destynacja, do której on ma się udać, ten, no, ten punkt końcowy, do której on ma się udać, jest określony, ale on nie jest w stu procentach pewien. Nie jest w stu procentach pewien. On um, jest na tym rozdrożu dróg i zauważ, patrząc, kochana, na tę kartę e, i po prawej, i po lewej stronie mm, są bardzo podobne rzeczy. Tu naprawdę e, te strony różnią się niuansami i tak też jemu się e, właśnie wydaje. Grube drzewo, grube drzewo, cieńsze drzewo, cieńsze drzewo, bluszczyk, bluszczyk, droga wysłana piachem, droga wysłana piachem. Wszystko jest podobne. To, co ma teraz i to, co może mieć, e, mm, wydaje mu się podobne. Pojawiają się tutaj niuanse. Tu jest ciemniej już, może tu już więcej smutków, tu jest dużo jaśniej, szansa na to, że będzie lepiej. Różowy kolor, czyli więcej miłości. I patrzy na tę stronę właśnie z tym różem, z tym kolorem, ale nadal jeszcze na tym rozdrożu siedzi, jeszcze ta decyzja nie została podjęta. Jeżeli będzie się zbyt długo zastanawiał nad tym, w którą stronę ruszyć, może mu coś przejść koło nosa. Mogą się posypać e, pewne rzeczy, pewne sytuacje mogą się zmienić. Może już nie mieć szansy na to, aby e, iść e, w jedną z wybranych dróg. Dalej mamy dwójkę kielichów. Z jednej strony to znowu wybory, bo dwójka, e, a z drugiej dwójka kielichów to e, początek takiego super uczucia. To ta energia z motylami w brzuchu, to początek miłości, to randki, to cudowne spotkania, to sympatia, to wszystko to, wszystko to, co jest miłego, to są początki wspaniałych uczuć. I dalej mamy Królową Kielichów. I gdyby była sama Królowa Kielichów, to powiedziałabym tak jak w poprzednim czytaniu. Są uczucia, traktuję Ciebie, kochana moja, jako cudowną kandydatkę na żonę. Będzie chciał, aby Twoje życie było pełne miłości, abyś była tą jego jedną, jedyną. Ale zawahałam się właśnie przy tej, na samym początku już patrząc na ten rozkład, no bo są wybory, no bo są wybory. I teraz, czy są wybory między Tobą a jego żoną? Czy są wybory między samotnością a Tobą? No bo jeżeli jest trójkąt, jeżeli są wybory między dwoma osobami, to może być to zarówno żona, jak i Ty. Jeżeli z kolei jest tutaj wybór pomiędzy, nie wiem, opuszczeniem domu rodzinnego, w którym jest tylko mama, a przeniesieniem się na przykład do narzeczonej, przyjaciółki, dziewczyny, to wtedy wybiera Ciebie jako tę swoją kobietę. Wiecie co, ja muszę tutaj dociągnąć kartę jedną. Dlaczego tutaj jest Królowa Kielichów? Dlaczego w tym czytaniu jest Królowa Kielichów? Dlaczego w tym czytaniu jest Królowa Kielichów? No, niezbyt mi to ułatwiło. Dwójka monet. Następne wybory. On jeszcze nie wie. Ewidentnie, ewidentnie nie wie. Trzy dwójki w czytaniu. Dlaczego tutaj jest Królowa Kielichów? Dlaczego tutaj jest Królowa Kielichów? Kochana, on nie wie. E, nie wie. Mm, liczy na to, liczy na to, że los zadecyduje za niego. Nie widzisz tego. Liczy na to, że los zadecyduje za niego, bo tutaj w pierwszym momencie wylosowałam następną dwójkę, czyli znowu balansowanie między uczuciami, balansowanie między dwiema osobami i tak dalej, i tak dalej. Potem pokazała mi się wieża. On po prostu nie wie, co ma zrobić. Liczy na to w głębi ducha, liczy na to, że po prostu los zadecyduje za niego, że zadzieje się coś takiego w jego życiu, co mu da wyraźną wskazówkę. Ma wrażenie, że jeżeli coś runie, no to wtedy będzie ten wybór dokonany. Nie chcą mi karty pokazać, w którą stronę ten wybór ma być dokonany. Widocznie jeszcze ani on nie zadecydował, ani nie do końca Wszechświat zadecydował, co dalej. Co tobie, co tobie mówi, mówią karty Tarota. Kochana, pokazała mi się tutaj, mm, <coughs> przepraszam, pokazał mi się tutaj as buław. Karty mówią, Tarot mówi, zajmij się swoimi emocjami, żyj własnym życiem. Rozglądaj się na prawo i na lewo w swoim życiu, podążaj za swoimi emocjami, nie skupiaj się zbytnio na tym, co dzieje się w tej relacji. Bądź dla siebie, bądź dla siebie tą iskrą zapalną, idź za głosem swojej intuicji, swojej pasji, rób wszystko tak, abyś Ty była zadowolona. A karty anielskie mówią, że potrzebujesz uziemienia. Oderwij się właśnie od tego, co e, dzieje się e, w tej relacji, bo tu wiele zależy od niego, z tego wniosek. On ma podjąć decyzję, a Ty, kochana, potrzebujesz uziemienia. Wraz z utratą świadomości swojego ciała i fizycznego świata tracisz uziemienie. No właśnie, bujasz trochę w obłokach, z tego wniosek, a warto byś mm, otoczyła się naturą. Chociaż przyjemnie jest wznosić się ku niebu, Twoja uwaga i praca są potrzebne na ziemi. Pomagamy Ci zrównoważyć sferę ducha i materii, żebyś mógł cieszyć się spełnionym życiem ziemskim. Kochana, nie bujaj w obłokach, nie myśl o tym, co może e, być albo co by było, gdyby, bo z tego wniosek, że jeszcze tutaj w ogóle decyzje nie zostały podjęte. Kompletnie. Trzy dwójki. Kochana, on kompletnie nie wie, czego chce. A ja nie wiem, jak zadecyduje los. Los zadecyduje na pewno tak. Pytamy o niego, a więc los zadecyduje tak, żeby on był zadowolony, żeby to jemu było wygodnie.
O, trudne miałyście dziewczyny czytanie, ale pędźcie na spacer, pędźcie do lasu, otoczcie się kwiatami, bo potrzebujecie uziemienia i róbcie tak, żeby to Wam było wygodnie. Bardzo Wam, kochane moje, dziękuję. E, bardzo Was proszę o łapeczki w górę, no i proszę Was o komentarze, bo jestem ciekawa, jak e, widzicie to czytanie. Buziaki dla Was. Zdrowa Baba i Tarot.